Hej czołem, dzisiaj wypunktujemy sobie tęczowego Rafała. A dlaczego tęczowego Rafała? Ponieważ trwa oczywiście kampania prezydencka, a Rafał Trzaskowski jest jednym z moich ulubieńców oczywiście. No i nie mogło zabraknąć w kampanii prezydenckiej wątku wojskowego. I pan Rafał Trzaskowski postanowił kilka słów powiedzieć, taki chciał być taki bardziej amerykański i postanowił chyba, zasugerował, żeby w Polsce wprowadzać te takie amerykańskie tradycje. Jeżeli chodzi o, no właśnie, o co chodzi, to zaraz sobie powiemy, ponieważ no, teraz jest taki kult Trumpa chyba, wszyscy chcą być jak Trump, nie? Nawet my mamy swojego Donalda, tylko że zamiast Muska, no to Donald sobie wybrał pana Brzoskę Rafała. Ja w żaden sposób nie chcę uderzać w pana Rafała Brzoskę, ponieważ no, gość jest biznesmenem, stworzył potężną firmę, sprawnie działającą, także w żaden sposób nie uderzam tutaj w Rafała, nie interesują mnie jego poglądy, czy lubi tego Tuska, czy nie. Wiem, że jest biznesmenem i bardzo dobrze, także tutaj nie, ale chcę, mówię, tutaj takie pewne powiązania. Rafałek też nie chce być gorszy i też chce iść gdzieś w tym kierunku amerykańskim. Donaldinho nasz kochany, tak jak Trump też zmienił, znaczy Trump nie zmieniał swoich poglądów, a Donaldinho zmienił swoje poglądy, pojechał do Brukseli, zmienił poglądy o 180 stopni i zaczął tych urzędasów brukselskich pouczać, że teraz to trzeba inaczej, trzeba iść w innym kierunku. No ale właśnie, przejdźmy sobie może do bohatera dzisiejszego filmu, który właśnie <laughs> chciał być bardzo amerykański i też chyba zmienia swoje poglądy o 180 stopni. I co Rafał mówił? Przypomnę jeszcze tylko kciuk do góry dla zasięgów, komentarz taktyczny, subskrypcja, udostępnienie, no i jeszcze krótka autoreklama. W opisie pod filmem macie grafik na ten rok, jeżeli chodzi o praktyczne szkolenia wojskowe ze strzelaniem z amunicji normalnie bojowej, różne typy broni i tak dalej. Także zachęcam do zapoznania się. Jeżeli ktoś ma ochotę, no to wtedy proszę o kontakt i będziemy działać. A teraz wracamy sobie do naszego tęczowego Rafała. Tęczowy Rafał, tak jak powiedziałem, nie jest gorszy, też chce być już bardziej taki amerykański, mniej tęczowy, bardziej prawicowy, mniej lewicowy. No i mówi tak.
W Stanach Zjednoczonych jest taka piękna tradycja, że dziękuję się wszystkim weteranom, wszystkim żołnierzom, dziękuję się służbom mundurowym za służbę. To są takie momenty bardzo podniosłe. U nas tego brak i dlatego myślę, że powinniśmy wprowadzić taką tradycję, że w momencie, kiedy widzimy mundur, w momencie, kiedy widzimy kogoś, kto był na służbie i o tym wiemy, że za tę służbę, i o tym wiemy, to za tę służbę powinniśmy podziękować. Powinniśmy zawsze podejść, powiedzieć: dziękuję za służbę. Dlatego, że dzisiaj bez naszych żołnierzy, bez naszych weteranów, bez naszych policjantów, bez Straży Granicznej, bez naszych strażaków, trudno byłoby w ogóle mówić o bezpieczeństwie. I pamiętajmy o tym. Bardzo was proszę. Mnie to ręce opadają, jak słyszę takie słowa z ust człowieka, którego formacja promowała właśnie coś przeciwnego. Bardziej mi się kojarzy Rafał Trzaskowski i cała formacja platformerska z pluciem na mundur. Ale zacznijmy sobie może od pierwszego punktu, że Rafał Trzaskowski no, wymienił tylko policjantów, Straż Graniczną, strażaków i żołnierzy. A ja się pytam, a gdzie jest służba więzienna? No tam się nie przypucował. Służba więzienna, co już, nie dziękujemy służbie więziennej? Nie dziękujemy Straży Miejskiej? Nie będziemy dziękować Straży Ochrony Kolei albo Straży Leśnej, Straży Marszałkowskiej, służbom ochrony państwa albo służbom specjalnym, takim jak wywiad, kontrwywiad, CBŚ, CBA, SLD, a nie, SLD to nie jest chyba służba specjalna, ale okej. ABW na przykład, nie? Abwehra tak zwana. No jak się już pucujemy, to do wszystkich. No Rafał pominął takie poważne służby. Jak mógł w tej wypowiedzi takiej pasji, takiej podnoszącej, no bądźmy amerykańscy. Powinniśmy im dziękować. Ja widzę już, jak Rafał podchodzi i dziękuję służbom. Tak, będzie chodził do każdego. Dziękuję ci, dziękuję ci, dziękuję ci. A po wyborach nie znamy się, albo jeszcze środkowy palec i tak dalej, nie? No nie wątpię, że tak będzie. Ja osobiście bym tęczowemu Rafałowi ręki nie podał, bo jeszcze niedawno Rafał podawał ręce bardziej skrajnej lewicy, LPG, XYZ+. No a teraz mundurówka mu się spodobała. Tylko nie wiem, w jakim sensie mu się spodobała. Nie wiem, czy to nie ma podtekstu jakiegoś... No dobra, nie będę tego tematu rozwijał, bo jeszcze ktoś mi powie, że gdzieś kogoś obraziłem niepotrzebnie. No ale To są moje odczucia. Moje odczucia są takie, że pan Rafał oczywiście jaja sobie robi z nas, z żołnierzy i z każdej służby praktycznie. Bo co się dzieje? To jego formacja pluła na mundur. To oni pluli na mundur i na służbę, no, na straż graniczną, którzy bronili polskiej granicy jeszcze niedawno. No już zapomnieliśmy? Wstyd, naprawdę, mogliby się czasami ugryźć w język. Takie rzeczy mówić, a jeszcze niedawno na imprezę Campus Polska oczywiście została zaproszona pani Barbara Kurdej-Szatan, która pluła na mundur. Na mundur żołnierza i na mundur Straży Granicznej. W jaki sposób pluła? Campus Polska oczywiście bezpartyjne, ale jakoś jedna partia tylko tam była, czy tam jedna koalicja. I pani Kurdej Szatan pisała takie rzeczy. Jeszcze niedawno. Pamiętamy. To jest Straż Graniczna? Straż? To są maszyny bez serca, bez mózgu, bez niczego. Maszyny ślepo wykonujące rozkazy. Chcecie takiego rządu wciąż? Który zezwala na takie rzeczy, wręcz rozkazuje tak się zachowywać? I rząd, który zezwala na śmierć kobiet zamiast na ich ratunek. Wszyscy wiecie, co się wydarzyło i co się dzieje dookoła. Tak, to tam były kobiety i dzieci. Jakby ktoś nie wiedział, no to oczywiście tam same kobiety i dzieci były. I kobiety z dziećmi zabiły później polskiego żołnierza. Tak, gratuluję pani Kurdej Szatan, gratuluję Campus Polska, gratuluję Rafałowi, tęczowemu Rafałowi Trzaskowskiemu. No ale cieszmy się, że teraz chce szanować ten mundur. No do tej pory tego szacunku nie było. Co jeszcze pani Kurdej Szatan pisała? Straż Graniczna jest po to, by strzec granicy, jasne. Bo ona ten pierwszy wpis oczywiście wykasowała, dała inny wpis, który też szkaluje polskich żołnierzy. Ale nikt mi nie wmówi, że ogłuszanie, bicie lub najgorsze, bo nie wiadomo, co dokładnie stało się tej osobie, przy małych dzieciach jest normalnym wykonywaniem obowiązków straży. Pani mówi, że żołnierze, Straż Graniczna bije, ogłusza. Co jeszcze? No co jeszcze? No to było oczywiście w tym filmie Zielona Granica, tak? Tam to była, zresztą do Zielonej Granicy zaraz sobie przejdziemy, bo jeszcze oczywiście przypomnimy tylko o wystawie we Wrocławiu. Tak, powiecie, że to nie Rafał, to nie Rafał. Wrocław to nie Rafał, Rafał to Warszawa. No dobra, no ale to tam jest, kto rządzi Wrocławiem? Czy rządzi? Chyba rządzi, bo znowu chyba Jacek Sutryk jest prezydentem Wrocławia. No to jest kumpel Trzaskosia. To jest jedna partia.
Nie mówcie mi, że Sutryk nie jest kojarzony z Trzaskosiem, bo dla mnie jednoznacznie się kojarzy Sutryk z Trzaskosiem. Dla mnie oni są kumplami. A we Wrocławiu co się działo? Wystawa. Oczywiście współfinansowana przez miasto. Wystawa pod tytułem Zdejmij mundur, przeproś matkę. Czemu Trzaskoś nie interweniował wtedy? Jakoś nie było z Warszawy informacji, że to jest kpina i hańba. Wystawa oczywiście się pojawiła niedługo po tym, jak polski żołnierz został zamordowany przez te właśnie kobiety i dzieci, o których wspominała pani Kurdej Szatan. Zdejmij mundur, przeproś matkę. Zaraz po tej tragedii, która się wydarzyła na granicy. A teraz Trzaskoś mówi, że podziękujmy im za służbę? Wstyd. Pamiętacie, jak kumple Trzaskosia biegali z reklamówkami, z pizzą? No tak, nie, no nie, to nie Rafał. On nie jest za to odpowiedzialny. Ale to Platforma. To platformersi, czy tam inne ich pociotki. Dobra, zielona granica. Co pisał Business Insider? Business Insider na temat zielonej granicy. Mazowiecki i Warszawski Fundusz Filmowy dofinansował film Agnieszki Holland Zielona Granica w wysokości 300 tysięcy złotych. Powiedział w piątek w TVN24 wiceprzewodniczący PO, prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Jak ocenił, jest to niewielka kwota. To jest niewielka kwota, 300 tysięcy złotych, żeby szkalować żołnierzy, polski mundur. To jest niewielka kwota, żeby później promować, wyświetlać za darmo. Warszawa organizowała darmowe pokazy filmu Zielona Granica. A Warszawa? Kto rządzi Warszawą? No tęczowy Rafał. Film szkalujący polski mundur. Niewielka kwota. Ale teraz podziękujmy, podejdźmy do Straży Granicznej, do żołnierzy. Ręki bym mu nie podał. Nie wiem, czy można nie podać ręki prezydentowi, czy to jest, nie wiem, to jest, czy trzeba, czy ktoś zobowiązany jest, że jak leci do mnie z ręką, panie poruczniku Powałka, dziękuję za służbę. Ja będę uciekał wtedy, bo ja nie wiem, co on ode mnie chce. On lubi się w tych towarzystwach LPG. Ja nie wiem, co on tankuje. Nie wiadomo. No i na koniec jeszcze przypomnijmy sobie kolejny punkt. Pozwy do sądu na policjanta. Poślice. Panie poślice, tak się mówi? Poślice, oślice, posłanki. Nie wiem, ja jestem już chyba za stary, żeby nadążać za tymi feminitywami, czy jak to się tam zwie. Ale pani Jachira To taka piosenkarka chyba była, nie? No ale taką poślicę podobno mamy. No wiem, że mamy, no, to jest ta najmądrzejsza z nich wszystkich. I druga najmądrzejsza, Zielińska, to takie najbardziej takie czołowe przedstawicielki koalicji tej wesołej, uśmiechniętej Polski. Więc pani Jachira i pani Zielińska pozwały do sądu policjanta, który nie wpuścił ich na granicę. Bo nie można było tam wjechać, a one nie miały <coughs> odpowiednich dokumentów, papierów, pozwoleń i tak dalej. No ale co nie zmienia faktu, że pozywamy do sądu policjantów. No. Ale podziękujemy im. No to nie wiem, czy tęczowy Rafał pojedzie, nie wiem, teraz będzie biegał może po więzieniach, jak skażą tych policjantów, nie wiem, czy skazali, czy nie skazali, ale sam fakt pozwania policjanta to jest brak szacunku dla munduru policjanta. Samo promowanie filmu Zielona Granica to jest brak szacunku dla munduru żołnierza, Straży Granicznej i wszystkich innych formacji, które gdzieś tam były zaangażowane. Policja też zaangażowana jest w obronę granicy, też muszę tam pajacować. Promowanie, mówienie, dzieci idą z kobietami, a <clears throat> zdjęcia przedstawiają mężczyzn w wieku poborowym. Kpina. I on takie rzeczy mówi, mógłby się nie odzywać, naprawdę. I nikt by tego nie komentował. To jest szczyt chamstwa, bezczelności. Ze strony kogokolwiek, że takie rzeczy mówi, że teraz powinniśmy im dziękować. Teraz? Teraz powinniśmy dziękować, tak? Bo jak rządził PiS, <clears throat> którego absolutnie nie popieram i nie chciałbym, żeby kolejny raz rządził, tak samo jak nie chcę, żeby rządził, bo to jest jedna klika. Tylko że według narracja platformersów i uśmiechniętej Polski jest taka, że do momentu, kiedy rządził PiS, to trzeba było tych nielegalsów wpuszczać, bo to wtedy to były kobiety i dzieci. Ale po przejęciu rządu przez Tuska nagle Baćka zrobił taki myk, takiego psikusa, że zabrał te kobiety z dziećmi i wypuścił hordę mężczyzn w wieku poborowym. No, także gratuluję wam wszystkim, wyznawcy Donalda, ale nie Trumpa, tylko tego naszego, nie? Tego lepszego. Nasz jest lepszy, wiadomo, bo polski. Chociaż czy on polski jest? Niedawno był niemiecki, teraz jest chyba bardziej z kraju na U.
Ale to tylko moja opinia oczywiście. Możecie w komentarzu napisać, jaka jest wasza opinia na ten temat. Dajcie przy okazji jeszcze raz przypomnę kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnienie. A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia, sklep z koszulkami, kursy online'owe, grafik na kursy praktyczne. Wszystkim wspierającym i oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.